Cześć! Zapraszam na trening mięśni brzucha. Przygotowałam dla Ciebie cztery ćwiczenia, które wykonujesz jedno po drugim, bez przerwy. Po całym obiegu proponuję chwilę na odpoczynek od minuty do dwóch. Jesteś gotowa? Zaczynamy. Ułóż się tyłem na macie, tak aby plecy były przyklejone do podłoża. Ramiona na potylicę, stopy szerzej niż biodra. Uwaga, zaczynamy od spięć prostych brzucha. dwadzieścia powtórzeń, leżąc robisz wdech, do góry spięcie, wydech. Zaczynamy. Jeszcze dziesięć powtórzeń. Mamy dwadzieścia powtórzeń. Kolejne ćwiczenia, spięcia skośne. Uwaga, jeden łokieć przyklejony do podłoża, a drugą stroną pracujesz. Zaczynamy. Tak samo dwadzieścia powtórzeń. Jeszcze dziesięć, do góry wydech. I ostatnie. Świetnie. Kolejne ćwiczenie, rowerek. Łatwiejsza wersja, ręce wzdłuż ciała, nogi uniesione i wykonujesz krążenia. Wersja trudniejsza. Łapiesz za potylicę, utrzymujesz delikatnie głowę na dłoniach i wykonujesz krążenia. Uwaga, dwadzieścia krążeń, dwadzieścia kółek, tak? Zaczynamy. Raz. Dobrze, dwadzieścia powtórzeń mamy. Ostatnie ćwiczenie. Plank, deseczka. Ustaw się. Ciężar ciała przed ramiona i palce stóp. Niziutko. Od trzydziestu do sześćdziesięciu sekund. Zegar ruszył. I trzymaj. Nie możesz trzymać ani za wysoko pośladków, ani za nisko. Brzuch ściągnij delikatnie i trzymaj. Oddychaj. Pomyśl o czymś przyjemnym. Na pewno już zaczynasz czuć każdy mięsień na Twoim ciele.
Jeżeli nie dasz rady, zrób trzydzieści sekund, a nawet dwadzieścia. Ważne, aby to ćwiczenie wykonywać poprawnie. Pierwszy obieg za nami. Mam nadzieję, że spodobał Ci się i powtórzysz jeszcze ten trening dwa razy. Powodzenia!